Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym tutorialu. Dzisiaj zrobimy czapkę, którą widziałyście na początkowych zdjęciach i filmiku. Jest to czapka robiona na szydełku, która swoim wzorem idealnie przypomina czapki robione na drutach, więc polecam Wam gorąco ten wzór. Dzisiaj Wam pokażę, jak go zrobić. Będziemy pracować z włóczki Kosmo. Jest to włóczka od marki Opus Natura, w stu procentach ma naturalny skład, osiemdziesiąt procent to jest wełna, a dwadzieścia procent jest tutaj dodatku lnu i jak się przyjrzymy, to widać te lniane włoski. Jeżeli uznacie, że ta wełna jest, ta włóczka jest troszeczkę sztywna i robótka z niej zrobiona jest troszeczkę sztywna, no to nic strasznego. Pamiętajcie, że len po każdym praniu, po każdym namoczeniu troszkę mięknie, więc wystarczy po zrobieniu tej czapki no, zrobić blokowanie, czyli namoczyć ją w płynie odpowiednim do włókien naturalnych, następnie pozwolić jej na płasko pięknie wyschnąć. I teraz przyjrzyjmy się jeszcze raz temu wzorowi. Zobaczcie, to jest, jak jest to rozluźnione, to jest to taki ścieg ściągaczowy. Jak sobie rozszerzymy, to widzimy idealne tutaj takie paseczki, warkoczyki, które udają nam oczka prawe robione na drutach, a po środku mamy rzędy takie, które idealnie podrabiają oczka lewe robione na drutach po naciągnięciu, szczególnie po naciągnięciu, bo jak jest luźno, to również idealnie wygląda jak robiona na drutach, według mnie przynajmniej, natomiast po naciągnięciu udaje już to perfekcyjnie. Ja na swoim Instagramie zrobiłam ankietę, pokazując kawałek tej dzianiny i poprosiłam moje obserwatorki, żeby głosowały, czy uważają, że to jest czapka robiona na drutach czy na szydełku, i odpowiedzi były dokładnie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent. Zatem teraz pokażę Wam, jak ten ścieg wykonać, w jaki sposób obmierzyć sobie rozmiar czapki przeliczony właśnie na tę włóczkę Kosmo. Będę wykorzystywała szydełko w rozmiarze trzy milimetry.
Pokażę Wam najpierw najprostszą absolutnie ym, metodę, jak sobie obmierzyć Długość, wysokość czapki. Wszystko zależy od tego, czy chcecie mieć czapkę taką, jaką ja sobie zrobiłam, czyli taką, która będzie miała tutaj przód wywinięty, no i jakie to wywinięcie ma być y, głębokie. I musimy to zrobić na samym początku, następnie musimy wykonać próbkę, żeby zobaczyć, jak nam ta dzianina wychodzi i dopiero wtedy przeliczymy sobie liczbę oczek początkowych, żebyśmy po prostu wiedziały, ile oczek łańcuszka początkowego nabrać. I ja Wam pokażę naprawdę taką łopatologiczną, najłatwiejszą metodę, bo ja po prostu wzięłam sobie centymetr, przyłożyłam do czoła, tutaj gdzie ma się kończyć czapka i sobie zmierzyłam tu do czubka głowy, gdzie zazwyczaj po prostu to pompon na przykład jest. Sprawdziłam, że mam tutaj dwadzieścia jeden centymetrów i oprócz tego dołożyłam sobie drugi raz mniej więcej jakiej szerokości chciałabym mieć wywinięcie i to jest wszystko, najprostsza metoda z możliwych. Mam osiem centymetrów, więc mogę uznać powiedzmy nawet jeszcze szersze to wywinięcie dziewięć centymetrów, czyli cała czapka u mnie musi mieć wysokość trzydzieści centymetrów. I teraz jak to zaplanować? Musimy oczywiście wykonać próbkę. Wykonujemy próbkę mniejszą, którą teraz wykonam razem z Wami, żeby pokazać Wam ten ścieg. Więc wykonujemy próbkę, a następnie przeliczamy, ile centymetrów wychodzi nam na przykład na bazie dwudziestu oczek łańcuszka, to ile musimy nabrać oczek, żeby osiągnąć trzydzieści centymetrów.
Nabieramy zatem powiedzmy dwadzieścia oczek łańcuszka początkowego i dwadzieścia to będzie moja próbka. Później pokażę, w jaki sposób ją przeliczyć. Robię dodatkowe oczko łańcuszka na obrót. Tego oczka nie wliczam w te początkowe oczka łańcuszka. Narzut nitki na szydełko i w drugie oczko licząc od szydełka, nie licząc tego oczka na obrót, w drugie oczko licząc od szydełka, robię półsłupek nawijany, czyli wbijam się w oczko, pobieram włóczkę, przeciągam, mam trzy pętelki na szydełku, pobieram i przerabiam przez trzy. Całą czapkę będziemy wykonywać właśnie półsłupkami nawijanymi. Narzut nitki na szydełko, wbijamy się w następne oczko i znowu półsłupek nawijany. Pobieramy, przeciągamy przez trzy. Narzut, wbijamy się w oczko, pobieramy, trzy pętelki na szydełku, pobieramy, przeciągamy przez trzy. I tak pracujemy do końca rzędu. Ma być dokładnie dwadzieścia tych półsłupków nawijanych. Jestem już na końcu tego rzędu.
I ostatnie oczko, półsłupek nawijany. Tak wygląda pierwszy rządek. Oczko łańcuszka, dosyć ciasno, nie robimy tych oczek zbyt luźno, żeby nie zaczęło nam falować brzegi. I teraz uwaga, uwaga, bardzo ważna rzecz, przyglądamy się oczkom, które nam tutaj powstały. Prawidłowe oczka rzędu są na górze. To są te literki V takie, wchodzące jedna w drugą, kiedy w ten sposób spojrzymy na robótkę od samej góry. Natomiast jak spojrzymy tak, to tutaj są dodatkowe pętelki, które są stworzone przez to nawinięcie, przez to, że robiłyśmy nie zwykłe półsłupki, tylko półsłupki nawijane, to tutaj są te dodatkowe pętelki. To jest oczko, tylna nitka oczka, przednia nitka oczka, a to jest pętelka pod oczkiem. Tutaj, z tej strony. I właśnie w te pętelki będziemy się wbijać przez całą naszą robótkę, dzięki czemu uzyskamy właśnie taki efekt ściegu bardzo podobnego do ściegu robionego na drutach. Narzut nitki na szydełko i już w tą pierwszą pętelkę tutaj się wbijamy. Pobieramy, przeciągamy, pobieramy, przerabiamy przez trzy, czyli półsłupek nawijany. Narzut nitki. Następne oczko, nie wbijamy się pod oczko, tak jak spojrzymy z tej strony, nie pod oczko, tylko pod pętelkę, która jest pod oczkiem, pod tą jedną nitkę i robimy półsłupek nawijany. Narzut nitki i znowu pętelka, która jest pod oczkiem. I tak pracujemy do końca rzędu. Spotykamy się na końcu rzędu, bo tam będzie oczko, które jest dosyć no, skomplikowane, może nie, ale jest czasami problematyczne do zauważenia, więc żeby się nie pomylić i nie zapomnieć go przerobić, tam się spotkamy. Jesteśmy przy końcu, zostały mi trzy oczka do przerobienia i w tym miejscu się zatrzymuję na sekundę, żeby pokazać. Zawsze jak już jesteśmy przy końcu tego rzędu, to zobaczcie, co się dzieje. Te właściwe oczka, właściwe oczka rzędu, one nam tutaj wychodzą na tę stronę. Stąd właśnie są te warkoczyki naszej czapki. I te dwa ostatnie oczka tutaj, one już się kładą na tę stronę. Dlatego przy końcu rzędu zawsze się zatrzymujemy, tak przyglądamy się dobrze, gdzie jest oczko, a gdzie będzie ta pętelka, w którą mamy się wbijać. I tutaj jest przedostatnie oczko, to jest ta moja pętelka, która jest pod oczkiem, półsłupek nawijany. Natomiast jeżeli chodzi o ostatnie oczko, to pętelka również jest tutaj, widać ją. Natomiast kończymy rząd, wbijając się pod pętelkę i pod przednią nitkę oczka. Jak w ten sposób sobie obrócimy robótkę, to tutaj ta literka V, taka ledwo, ledwo widoczna, bo włóczka jest cienka, Tu jest literka V, czyli nasze prawidłowe oczko, tylna nitka oczka, przednia nitka oczka, a tu jest pętelka pod spodem. To wbijamy się pod te dwie nici i tak będziemy kończyć każdy rządek. Po prostu spowoduje to bardziej takie estetyczne wykończenie. Nie będzie widocznego takiego, takiej dziurki, która mogłaby powstać tutaj na brzegu. Bardzo nam zależy, bo to będzie część, która będzie przy buzi, jeżeli nie będziecie wywijać tego brzegu, jeżeli nie będziecie robić takiej zakładki, to chcemy, żeby ta część była jak najbardziej estetyczna. Oczko łańcuszka, obrót i ponownie pracujemy w tych pętelkach, które są pod oczkami. Tutaj po tej stronie to pięknie widać. Zwróćmy uwagę, tutaj są pętelki, a tutaj dopiero są u góry oczka. I najbardziej właśnie zwracamy uwagę na koniec rzędu. Tutaj mamy pętelki, które są pod spodem. Przedostatnie oczko to jest pętelka, która jest pod oczkiem. Natomiast tutaj jest pętelka pod ostatnim oczkiem i będziemy robić o ostatni półsłupek nawijany pod te dwie nici. Pod pętelkę i pod przednią nitkę oczka. Jeżeli chodzi o próbkę, to nie stajemy na, tutaj na drugim rzędzie. Robimy przynajmniej cztery pięć rzędów, ponieważ ta dzianina jest bardzo elastyczna. W każdą stronę jest bardzo elastyczna, więc musimy zrobić więcej rzędów, żeby ta próbka miała sens i żeby rzeczywiście dało się to przeliczyć. Zatem ja zrobię teraz gdzieś z pięć rzędów i wtedy pokażę, w jaki sposób przeliczamy sobie próbkę na właściwą wysokość czapki. Zrobiłam już malutką próbkę i teraz pokażę, w jaki sposób sobie przeliczyć. Próbka jest, myślę, konieczna. Zdecydowanie przy tym ściegu on jest tak elastyczny, a każda z nas jednak inaczej trzyma szydełko, inaczej napina nitkę, więc zdecydowanie tym razem zachęcam gorąco do zrobienia próbki. I teraz tak, u mnie wychodzi sześć i pół centymetra. Pamiętam, że zaczęłam od dwudziestu oczek łańcuszka. sześć i pół centymetra, więc teraz bierzemy kalkulator i bierzemy kartkę i liczymy, jak na matematyce w szkole. dwadzieścia oczek łańcuszka. U mnie wychodzi sześć i pół centymetra robótka. Chcę wiedzieć, ile mam nabrać oczek łańcuszka, żeby osiągnąć trzydzieści centymetrów długości czapki, więc tutaj wstawiam X, no i chcę mieć mniej więcej trzydzieści centymetrów. I proporcja to razy to przez to. Na boczku mam kalkulator. trzydzieści razy dwadzieścia podzielone przez sześć i pół to będzie u mnie w przybliżeniu dziewięćdziesiąt dwa oczka łańcuszka. Zatem w mojej czapce, tej zielonej, nabrałam dziewięćdziesiąt trzy oczka, licząc już z tym oczkiem zrobionym na obrót. Czyli bazowo mam dokładnie w każdym rzędzie dziewięćdziesiąt dwa półsłupki nawijane, a dodatkowe oczko dziewięćdziesiąte trzecie To jest oczko robione na obrót. Robimy zatem, nabieramy więcej oczek, tyle ile nam z tej proporcji wyszło i robimy prostokąt. Za chwilę pokażę Wam, jak ten mój prostokąt wyszedł i jaka jest jego szerokość. Wysokość będzie trzydzieści centymetrów, a szerokość to również za chwilę zdecydujemy, jaka mniej więcej ma być, biorąc pod uwagę to, jak bardzo elastyczna jest ta dzianina. Robiąc tę czapkę, tę część cały czas przymierzałam sobie i patrzyłam, jaka długość tego prostokątu musi być, żeby czapka dobrze leżała. Nie robimy zbyt luźno, ponieważ ta wełna ma tendencję do tego, że po praniu może nam się delikatnie rozciągnąć, chociaż włókna lniane trzymają raczej tę wełnę w ryzach, to, to mimo wszystko robimy ją po prostu dosyć ciasno. Ja mam czterdzieści pięć centymetrów dokładnie ten prostokąt, bez nadmiernego rozciągania. Pokażę Wam teraz, w jaki sposób połączyć. Kiedy już zrobimy tę szerokość taką, że nam odpowiada, to zabieramy się za zszywanie, składamy sobie razem te brzegi. Można zszywać oczkami ścisłymi, można zszywać igłą do wełny, to już obojętnie. Ostatnie oczko, które tutaj jest, ja sobie łapię włóczkę, przeciągam przez to oczko, włóczkę już obcięłam od kłębka i po prostu to oczko zaciskam. Następnie ja lubię zszywać igłą do wełny, więc tym razem też będę to robić. Zakładamy końcówkę włóczki na igłę i oczko do oczka po prostu zwyczajnie zszywamy te brzegi. Zszyłam już brzegi. Oczko do oczka, oczko łańcuszka tego naszego początkowego i pod całe oczko drugiej strony. Specjalnie zostawiłam sobie dłuższą, dłuższy kawałek wełny. Tak to wygląda po tej stronie, po prawej właściwej stronie. Myślę, że również wygląda super. Ten szew jest prawie że niewidoczny. Teraz zabieramy się za zszywanie góry. Dlatego zostawiłam dłuższy fragment, żeby nie trzeba było mm, rozpoczynać nowego kawałka. I teraz ja to robię w ten sposób, że robię przeszycia w każdy z tych warkoczyków. Wbijam igłę Pod każde z tych oczek, które wygląda właśnie jakby było prawymi oczkami robionymi na drutach. I mniej więcej co trzy takie przeszycia ściągam włóczkę, żeby to się zaczęło wszystko ładnie zamykać. Nie pod najbardziej zewnętrzne oczka, żeby te nitki się nie zaciągały, tylko zobaczcie, o, tutaj troszeczkę niżej, w sam środek oczka i raz na jakiś czas zaciągamy. I w ten sposób zszywamy całą górę. Następnie jeszcze będzie kilka takich y, okrążeń zabezpieczających, żeby u góry nie było dziurki, chyba że chcecie przymocować do czapki pompon, no to nawet nie ma takiej konieczności, żeby nie wiadomo jak to tam zabezpieczać. Zszywamy całość naokoło. Po zrobieniu tego pierwszego okrążenia mam jeszcze dosyć duży otwór. Starałam się nie zaciągać za mocno, aż tak maksymalnie, żeby mi się włóczka nie urwała. Więc teraz tutaj, gdzie były te przeszycia, robię kolejne okrążenie, tym razem już rzadziej, co kawałek i zaciągamy. I tak do skutku. Tyle okrążeń takich zabezpieczających, ile będzie trzeba. Robimy po prostu kolejne, zaciągamy raz na jakiś czas, aż nam się czapka u góry całkowicie zamknie. Po wykonaniu wszystkich przeszyć wywijamy czapkę na prawą stronę, wywijamy również ten brzeg i nasza czapka, która jest zrobiona na szydełku, a udaje czapkę robioną na drutach, jest już gotowa. Teraz zapraszam Was na kilka jeszcze kolejnych zdjęć podsumowujących. Mam nadzieję, że taką czapkę spróbujecie sobie zrobić. Jest naprawdę fajna, taka na jesienną pogodę, kiedy jeszcze nie potrzeba takich bardzo, bardzo grubych nosić. Będzie idealna, a ja już dzisiaj serdecznie Wam dziękuję za wspólne dzierganie i widzimy się w kolejnym tutorialu.